Cześć, witajcie. Świąteczny czas przed nami, czas prezentów przed nami, więc jeżeli chcielibyście dodać do swoich prezentów coś trudniejszego i co najmniej lekko konfrontującego ze złożonością tego świata, to zapraszam na mój film. Reportaż na prezent to zawsze ryzykowny pomysł, dlatego że dobry reportaż nie potwierdza tego, że świat jest prosty, łatwy i przyjemny, i dobry reportaż podważa nasze takie sprawiające, że lepiej się czujemy założenia. I to już samo w sobie godzi w pewną ideę prezentu gwiazdkowego, który ma być właśnie miły, przyjemny, inspirujący. Aczkolwiek reportaże, jak wiadomo, inspirujące są i to niesamowicie. Dlatego jeżeli macie wokół kogoś, komu chcecie podarować prezent bardziej mięsisty, powiedzmy, i wiecie, że ta osoba lubi reportaże albo co najmniej jest po prostu ciekawa świata i sama z siebie lubi także rozmawiać na trudne tematy, to myślę, że reportaż będzie dla niej cudownym, świetnym prezentem. Ja w zeszłym roku na Gwiazdkę też dostałam książkę, reportaż, o której zresztą opowiem. Bardzo do dzisiaj jestem za niego wdzięczna. Każdemu, kto kocha Amerykę i kto kocha Stany, poleciłabym książkę Katarzyny Surmiak-Domańskiej, Ku Klux Klan, ale poleciłabym ją także każdej osobie, która jest zainteresowana tworzeniem wizerunku. Ku Klux Klan to książka o organizacji, którą pewnie wszyscy kojarzymy, która działa do dzisiaj, niestety, której historia jest dramatyczna, wstrząsająca, ale mimo to jej członkom i jakby liderom udało się przejść z narracją Ku Klux Klanu do mainstreamu, występować wciąż w mediach i jakby być poważanymi osobami. Jest to opowieść bardzo uniwersalna. Ja czytając ją, czytając o Stanach, miałam wrażenie, że czytam o Polsce. Dla podobnego odbiorcy, jeżeli nie tę książkę, to polecam 29 śmierci Tobiego Obeda Joanny Gierek-Onoszko. To jest reportaż o Kanadzie, o tym kraju idealnym, drugim idealnym kraju, o którym wszyscy, czy wiele osób sobie marzy, a który ma w swojej historii no, naprawdę bardzo, bardzo ciemne karty wobec ludów rdzennych. Jest to wstrząsający reportaż, ale myślę super ważny, jeżeli chodzi o odczarowywanie tak zwanych idealnych miejsc na tym Łespadole. Mokradełko Katarzyny Surmiak-Domańskiej i to nazwisko nie wykluczam, że jeszcze się może dzisiaj pojawić, a w ogóle dobrze, żeby się <laughs> pojawiało jak najczęściej przed Waszymi oczyma, bo to autorka świetnych reportaży i bardzo ważnych reportaży. Mokradełko to jest pomysł na prezent. Och, pomysł na prezent dla wszystkich Waszych, nie wiem, wujków, cioci, znajomych, mam, teściów i tak dalej, którzy chętnie, czy w ogóle, czy niechętnie, ale wypowiadają się w temacie przemocy seksualnej i nie do końca są przekonani, dlaczego ona do niego chodziła. To książka o wtórnej wiktymizacji, również dla wszystkich z Was, którzy są zainteresowani tym, jak działa przemoc seksualna oraz dlaczego jakby ofiara przemocy seksualnej jest później w środowisku jakby karana za to bardziej niż oprawca. To jest w ogóle zapis podróży Surmiak-Domańskiej z Halszką Opfer, która była w dzieciństwie wykorzystywana przez swojego ojca. Reporterka towarzyszyła jej w powrocie do rodzinnej miejscowości i do rodziny i rozmawiała z ludźmi, którzy ją znali właśnie z młodości, z dzieciństwa. A tutaj mam książkę Poznań Marcina Kąckiego. Książkę dla wszystkich fanów Jeżycjady i fanek Jeżycjady. Pewnie jest fanek więcej. A to dlatego, że zawiera bardzo ciekawy reportaż o Małgorzacie Musierowicz i jej rodzinie, ale także znajdziecie tu wiele reportaży związanych z Poznaniem, z taką ciemną stroną tego miasta, z trudną stroną tego miasta. Zawiera także reportaże o sprawie Peca, arcybiskupa, który niedawno zmarł, który wykorzystywał seksualnie kleryków. Różne takie, wiecie, zakamarki miasta, na które by się nie chciało patrzeć, ale bez których nie mamy rzeczywistego obrazu. Fajny pomysł dla wszystkich zainteresowanych historią Poznania oraz tym, dlaczego Poznań międzywojenny był takim konserwatywnym miejscem, a dlaczego dzisiaj już nie jest, jak to działa, skąd zasłonięte zasłony w Poznaniu. A to wiąże się z drugą książką, także niestety z Poznaniem, stety, niestety związaną, czyli Maestro. Myślę, że to jest bardzo kontrowersyjny pomysł na prezent gwiazdkowy dla jakiejś osoby o naprawdę silnej psychice, bo to chyba najmocniejsza książka, jaką w życiu przeczytałam i najbardziej wstrząsająca, ale o sprawie pedofilii w chórze Polskie Słowiki i o Wojciechu Krolopie, czyli dyrygencie tego chóru, o którym książka Poznań zaledwie wspomina i tak tylko troszkę opowiada. Tutaj mamy całą książkę, która tłumaczy złożoność systemu przemocy, w której ofiarami są małe dzieci i jak to jest możliwe, że rodzice, wiedząc, że w danej szkole, w danym chórze jest przemoc seksualna, i tak dzieci tam posyłają, mając jakąś nadzieję na to, że akurat ich dziecka to zło nie spotka. Jak działa prestiż w ogóle? Myślę, że wszystkich także zainteresowanych szkolnictwem artystycznym i tym, jak właśnie w takim anturażu artystycznym, koncertowym i brawurowym może się wykształcić tak obrzydliwa skala przemocy. Na koniec reportaż, który ja w zeszłym roku dostałam pod choinkę i za który jestem bardzo wdzięczna, bo to jedna z najlepszych książek, jakie w życiu czytałam. Reportaż Mikołaja Grynberga Oskarżam Auschwitz. To nie jest książka o ofiarach samego Auschwitz, o osobach, które przetrwały Auschwitz, ale o ich dzieciach, czyli o kolejnym pokoleniu traumy. Jeżeli interesują Was powojenne losy żydowskich rodzin oraz to, co dzieci i wnukowie ofiar Auschwitz, jak wyglądało ich życie, jak ta trauma na nich wpłynęła, bardzo polecam, ale myślę, że będzie to bardzo wartościowa lektura dla wszystkich, którzy borykają się z rodzinną pokoleniową traumą i którzy czują się inni od wszystkich innych właśnie z tego powodu. Spotkałam się ze skrajnym odbiorem tej książki, jeżeli chodzi o jej przystępność emocjonalną, tak to określmy. Ja ją przeczytałam bez żadnego wstrząsu, ale znam osoby, dla których to była trudna lektura, tak emocjonalnie. Więc w ogóle chyba myślę, że żadnego z tych reportaży nie polecałabym osobie bardzo, bardzo delikatnej i wrażliwej, chyba że jest to osoba, u której wiecie, że czytanie reportaży pomaga jakby poradzić sobie z własnymi trudnymi emocjami, co także się zdarza. Wszystkiego dobrego na grudzień Wam życzę. Mam nadzieję, że po Mikołajkach jesteście usatysfakcjonowani prezentami właśnie i nie tylko prezentami. No i pod choinką życzę Wam samych dobroci. Dobroci, nie wiem, co to za słowo znowu wymyśliłam. Do zobaczenia za tydzień. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do obserwowania mnie na Instagramie. Dajcie znać, czy kiedyś pod choinką dostaliście jakiś reportaż i co to było.